Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiaj krótka recenzja nowego przenośnego głośnika budowlanego DeWALT DCR009. Zapraszam na krótki odcinek. Głośnik DCR009 jest niewielkich rozmiarów, dzięki czemu mieści się w dłoni. Waży zaledwie 250 gramów i wykonany został w klasie szczelności IP67, dzięki czemu jest odporny na pył i wodę, co umożliwia jego używanie w utrudnionych warunkach. Głośnik posiada wbudowany akumulator, którego naładowanie do pełna trwa około 2 godziny. Przy poziomie głośności ustawionym na 50% może odtwarzać do 16 godzin na jednym naładowaniu. Posiada zintegrowane gniazdo typu USB-C do ładowania, a przewód otrzymujemy w komplecie. Odtwarzanie muzyki możliwe jest po wcześniejszym sparowaniu za pomocą połączenia Bluetooth. Sterowanie głośnością odbywa się za pomocą klawiszy głośnika lub z poziomu połączonego urządzenia. Znajdująca się w tylnej części głośnika smycz z klamrą umożliwia jego zabezpieczenie przed upadkiem, a także pozwala na przypięcie go np. do plecaka. Prezentowany dziś przenośny głośnik DCR009 znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.